Serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić taką serwetkę już bardziej podpadającą pod Wielkanoc. Aczkolwiek zrobimy ją z takiej bardzo grubej bawełny. Dlaczego? Dlatego, że z ciekawości chciałam zobaczyć, czy przypadkiem to nie nada się na przykład na segment do tego, żeby zrobić narzutę. Bo ja to lubię sobie zmieniać i kombinować. Jak zaczynamy? Kochane, zaczniemy od łańcuszka z 10. Następnie robimy 4 w górę i robimy 24, czyli 23 plus ten jeden, co zrobimy pierwszy, podwójnie nawijane. Ok? Podwójnie nawijane słupki. Dopiero zaczynam, a już mi się plącze. Nie jestem przyzwyczajona, słuchajcie, do tych grubych szydełek. Czyli podwójnie nawijane, pod spodem przerabiamy znowu i znowu. Czyli po pierwszych czterech musimy zrobić ich 24 i spotykamy się w następnym rzędzie. Rząd drugi. W rzędzie drugim zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. I jeszcze trzy w następnych. Jeszcze trzy w następnych. 4. <clears throat> Tak? 4. Następnie robimy 3 oczka łańcuszkiem. Robimy luźno. Raz, dwa, trzy. Robimy tak, tutaj jeden przerwy i w następnym znowu nawijamy podwójnie i tu znowu robimy 4 obok siebie. 3, 4. Tak? I tak <clears throat> przerabiamy ten rząd. Ja ten rząd z wami może przerobię. No nie wiem, może nie. Raz, dwa, trzy.
I tak, to jest rząd drugi. 4, 3, jeden odstęp tutaj, znowu 4 podwójnie nawijane, znowu 3. I tak do końca i spotkamy się w rzędzie trzecim. Rząd trzeci. W rzędzie trzecim zaczynamy znowu tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery. Z tym, że tutaj nad tymi czterema zrobimy 5. Czyli jeden sobie wrzucimy tutaj. Czyli tutaj będzie 5 już. Proszę sobie robić notatki na później. Ups. Gdzie jest moje? <clears throat> Raz, dwa, dwa, trzy. O, to jest 4, 5. Czyli robimy 5. To jest rząd trzeci, 5. Teraz zrobimy 3 oczka łańcuszkiem i tutaj w tą poprzeczkę zrobimy sobie 3 podwójnie nawijane. Tak sobie luzem zrobimy. Raz, dwa, trzy, trzy. I teraz znowu 3 oczka łańcuszka. Czyli tak, nad tymi czterema robimy 5, 3 oczka łańcuszka, 3 podwójnie nawijane, 3 i znowu 5. To jest rząd trzeci. Rząd czwarty. W rządzie czwartym zrobimy sobie, <clears throat> ponieważ tutaj już mamy teraz 6, zrobimy sobie 3 nad 3 i jedno oczko przerwy. Czyli tak, zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Następny nad tym poprzednim, pod tym poprzednim, nad tym poprzednim. Już się plączę. Raz, dwa, trzy. To będzie takich dwa, trzy rzędy takie, które po prostu na początku będą nam się trochę myliły, bo wyglądają podobnie, ale och, nie zrobiłam podwójnego, widzicie? Bo już myślę o czymś naprzód. Ok. 3. Teraz robimy jedno oczko łańcuszka i znowu 3 tutaj. Raz, dwa, trzy. Dwa.
3. Tak? Czyli tutaj tak. I teraz tak, znowu 3 oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. 3 oczka łańcuszka i nad tymi poprzednimi trzema tutaj zrobimy 5. Jak to osiągniemy? Zrobimy 1 w pierwszym, 2 w drugim i 3 i 1 w trzecim, <laughs> sorry. Więc zrobiliśmy 3 i teraz tutaj nad tymi trzema musi być 5. Widzicie? Tutaj w ten drugi zrobimy jeszcze jeden. Nie, w ten ostatni też zrobimy. O, mi się pokręciło. Jak tu ma być 5, to zrobimy też podwójnie. Czyli generalnie można by było sobie zrobić tak, zaraz Wam pokażę. Tych rzędów będzie 15. Czyli tak. Ja tutaj zrobiłam 1, a tutaj po 2, ale można sobie zrobić 2, 1 w środkowym i 2. Także tutaj jest rząd czwarty w rzędzie czwartym 3, słupek przerwy 3, 3 oczka przerwy, 5 nad trzema. Rząd piąty. W rzędzie piątym zrobimy tutaj 3, tutaj będzie 3 łańcuszkiem przerwy, następnie tu zamiast 3 będzie 5 i tutaj zamiast 5 będzie 6, ale powolutku. Czyli ten pierwszy, potem drugi, potem trzeci. Ja robię tak, robię z ciekawości tą dużą nitką, ale też chciałam, żeby było jasno widoczne. Mi się wydaje, że może być całkiem fajny cover na poduszkę, czy coś takiego z tego. Zobaczymy. To zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miała być serwetka wielkanocna, ale tu takie buty. Ale to zawsze, zawsze coś tam się zmieni. <clears throat> Ja już mam taki... O, kot włączył mój komputer oczywiście, bo łazi. Łazi po klawiaturze.
Ach, czyli tak, zrobiliśmy 3 podwójne, 3 oczka przerwy, 3 podwójne. Teraz tutaj w tym piątym rzędzie robimy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I tutaj nad tymi, jak my to zrobimy? Bo tu jest 5, a powinno być 6. Czyli może w ten środkowy tu wbijemy się z podwójnym. Czyli tak. Raz, raz, dwa, dwa, trzy. Jeszcze raz w tym środkowym. 4. I tutaj jeszcze 2, żeby było 6. Ops. Zaczynam się przyzwyczajać do tego szydełka. Potem musiała nauczyć się przyzwyczajać do tych mniejszych, zapewne. Oj, tutaj mi się zrobiło za dużo. Tu mi się zrobiło za dużo. Już momencik. I tu szósty. Okay. I tu potem znowu 5 oczek łańcuszka, bo teraz już robimy 5. Tak? Spadło. 5. Czyli tak. <clears throat> W tym rzędzie robimy 3, 3 oczka łańcuszka, 3, 3 oczka łańcuszka, 3 podwójnie nawijane, 5 oczek przerwy. Tu musi być jeden więcej, musi być 6, czyli w tym środkowym zrobimy sobie 2 i tu znowu 5. I to jest rząd piąty. Rząd szósty będzie podobny, ale to za chwilę. Zaczynamy rząd szósty. W rzędzie szóstym znowu podobnie robimy 3 podwójnie nawijane słupki. Następnie tutaj zamiast 3 będzie już 5 łańcuszkiem, potem znowu 3, potem znowu 5, a tutaj zamiast 6 musimy zrobić 8. Tak? Więc jak my to zrobimy? Zrobimy to w taki sposób, że tu zrobimy podwójne, ale to za chwilę. Dobra. Muszę sobie uwolnić trochę nitki i robimy rząd szósty.
A, jeszcze chciałam, mi się właśnie przypomniało, chciałam powiedzieć, że chciałam udowodnić tym, którzy są dziewczyny, które mają albo kłopot ze wzrokiem, albo nie, no po prostu nie mają możliwości czy zakupu, czy kupienia takich właśnie cieniutkich tych wszystkich i robienia tych doilies, że to nie trzeba wcale mieć tych cienkich szydełek, wcale nie trzeba mieć tych takich cieniutkich jak papier niteczek i tak dalej. Można zrobić takie serwetki doily nawet na grubym tym, to może być zajebista, to może być poduszka, to może być cokolwiek, może być część jakiejś może kapy albo czegoś narzuty. To można zrobić naprawdę cuda na kiju. Wcale nie trzeba mieć gotowego sprzętu. <clears throat> Wystarczy kawałek kijka z hukiem, <laughs> z hakiem i trochę trzeba chcieć. Raz, dwa, trzy, cztery. Ile miało być? Tu już 5. Zrobimy, pamiętajcie, tu robimy 5. Także szydełkować można na wszystkim. Raz, dwa. To jest takie hobby. No dla mnie to tak strasznie uspokaja. Ja uwielbiam szydełkowanie. Nie, na drutach nie potrafię robić. Znaczy potrafię. Potrafię zrobić jakieś znowu 5 teraz. Potrafię zrobić 3, 4, 5. Potrafię zrobić jakieś podstawy, ale raczej nie. Wolę szydełko. Dla mnie to szydełko to zawsze tam gdzieś w torebce gdzieś jadę albo co robię zawsze, czy w samochodzie jak mąż prowadzi. Ja zawsze z szydełkiem tam. <laughs> Dobrze. 3, 5, łańcuszkiem 3, 5. I teraz tu zrobimy, tu jest 6, a powinno być 8. A teraz, znaczy 6, a teraz będzie 8, a nie powinno być. Dwa razy nawijamy i tutaj tak. Raz, raz, dwa, trzy, trzy, cztery, 4, drugi raz w to samo. Widzicie? I teraz znowu nawijamy. I w następny też zrobimy dwa razy. Raz, dwa. Ups. Uciekło. Czasami ucieka. A to nie ma się czego przejmować. A drugi raz w to same oczko. Czyli teraz już mamy 6 i jeszcze 2 w pozostałe dwa słupki z poprzedniego rzędu.
I teraz 5 znowu. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak? Jesteśmy, teraz Wam pokażę, gdzie my jesteśmy. W tej chwili jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Raz, 2, 3, 4, 5. Jesteśmy w tej chwili tu. Już niedługo, za parę rzędów zaczniemy robić ten właśnie piękny taki rozkloszowany wzór. Ale to trzeba się uzbroić w cierpliwość. Teraz tak, ok. Czyli wracając do tego, co robimy teraz. Tak? Rząd szósty. Pamiętajcie. 3, 5 oczek łańcuszkiem, 3 podwójnie nawijane, 5 oczek. Tu musi być 8, czyli robimy po 2 tu i tu w te dwa środkowe muszą być po 2. Znaczy nie muszą, ale lepiej by było, wtedy ładniej to wygląda. I znowu 5. I tak robimy do końca. Rząd siódmy. W rzędzie siódmym już zaczyna się robić ciekawiej. Tak jak poprzednio tutaj, zrobimy sobie 3. 3 podwójnie nawijane słupki. Proszę teraz robić notatki, bo to jest ten ważny jest akurat. Ja bez notatek to bym raczej nie dała rady, ja tu muszę wszystko sobie notować. Czyli tak, <clears throat> 3 podwójnie nawijane słupki na początku rzędu siódmego. Teraz robimy, uwaga, 3 oczka łańcuszka. Tak? I teraz tu będzie taki myk, że nawijamy po tych trzech oczkach i tutaj w ten sam robimy 3, robimy sobie popcorn z trzech nie do końca nawijanych, czyli robimy sobie tak. Pierwszy nie do końca nawijany, drugi nie do końca nawijany, trzeci nie do końca nawijany, czyli zostawiamy sobie zawsze tą jedną na... I teraz nabieramy i przerobimy przez te wszystkie i zamykamy. I wyszedł nam taki popcorn, tak? I teraz robimy raz, dwa, trzy. I tutaj robimy dokładnie taki sam popcorn, czyli nawijamy dwa razy po tych trzech oczek łańcuszka. Tu musimy sobie znaleźć taki dobry, dobry punkt, żeby się wbić tutaj w ten trzeci. Ok, teraz tak, raz, dwa, trzeci raz nie przewijamy. Znowu Raz, dwa. I znowu nawijamy. I znowu. Raz, dwa. Tak? Oj, tu mi się tu spadło z oczka. No to nieważne. O. I teraz nabieramy i przewijamy przez te wszystkie. Tak? Chodź. I teraz zamykamy. I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy w górę. Tak? Widzicie? I teraz znowu nawijamy i w tą samą znowu, bardzo zajęte to oczko będzie, <laughs> robimy podwójnie nawijany słupek, żeby powstało nam coś takiego. I w pozostałe dwa znowu po jednym podwójnie nawijanym. Czyli zrobiliśmy sobie tak, rząd siódmy. 3 podwójnie nawijane, 3 oczka łańcuszka, popcorn, czyli 3 podwójnie nawijane, nie do końca łączone górą. I znowu to samo tu. I teraz po tym robimy 5 oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I tu będzie taka sama ilość jak było, 8, ale ten pierwszy i ostatni połączymy górą, bo w tym momencie już będziemy to zmniejszać. Czyli zobaczcie, nawijamy dwa razy, wbijamy się w ten pierwszy i też robimy nie do końca, wbijamy się w ten drugi i też robimy nie do końca. Muszę sobie wyciągnąć trochę nitki, bo mi się <clears throat> nitki, to jak sznurek wygląda, sznur w porównaniu z tymi wcześniejszymi. Jak są teraz te dwa, jak mamy trzy na tym, nawijamy i przewijamy przez te. Tak? I zamykam. Się to plącze. Tylko że ta nitka jest zrobiona z 6 nici i ja normalnie robię na jednej. O, widzicie? Można było naprawić. Ok, nie jest źle. Czyli ten pierwszy żeśmy zrobili tak. I teraz robimy raz, dwa. Teraz tak. Trzeci, czwarty, piąty, Piąty, szósty, tak? O, chwileczkę. Szósty, tak? Szósty. I tutaj siódmy, ósmy, ostatni, znowu zrobimy sobie łączone górą. Czyli to będzie tak. Zostawiamy sobie tak i łączymy górą. I znowu robimy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 oczek łańcuszkiem. Łańcuszka, łańcuszkiem. I teraz tak, zobaczcie, jak to zaczyna wychodzić. Czyli rząd siódmy. 3 podwójnie nawijane, 3 oczka łańcuszkiem, popcorn z 3 łączony górą, 3 oczka łańcuszkiem, 3 popcorn z 3 łączony górą, 3 oczka łańcuszkiem, 3 podwójnie nawijane, 5. I tu robimy taką samą ilość, tylko że ten pierwszy i drugi łączymy górą i ostatni, siódmy i ósmy łączymy górą. I tak do końca rzędu. To jest rząd siódmy. Hej, rząd ósmy. Rząd ósmy też jest ciekawy. Robimy tak, jak poprzednio robiliśmy. Zaczynamy od 4 i tutaj 2, 3. Widzicie? I tak jak poprzednio tu zrobiliśmy takiego sobie kwiatka, tak samo tutaj. Raz, dwa, trzy. Nawijamy podwójnie i tutaj w tym robimy to samo, co zrobiliśmy w poprzednim rzędzie. Robimy sobie tego takiego listka z trzech podwójnie nawijanych, przerabianych nie do końca słupków. Tak? Zobaczcie. Tak? I teraz jak masz trzy z tych i ten, nabierasz i przewijasz. I teraz raz, ach, spadło, chwileczkę. Raz, dwa, trzy. Tak? Czyli zrobiliśmy tak. Teraz zrobiliśmy 3. A. I teraz jest ciekawe, bo teraz wbijemy się tutaj w sam czubek tego poprzedniego listka. Dwa razy, tak? I tu zrobimy sobie następnego listka z trzech podwójnie nawijanych, łączonych górą, tak? Nie przerabiamy ich do końca, zostawiamy sobie trochę na Na szydełku. Muszę sobie wyciągnąć trochę nitki, bo mi się... Tak? I teraz przerabiamy. I zamykamy. I teraz bez żadnego nawijania idziemy prosto do następnego listka, czyli nawijamy dwa razy i wbijamy się, tu sobie znajdziemy miejsce w tym drugim listku, żeby się wbić i nie do końca przerabiać. 3. Raz, dwa i 3. Tak? I przewijamy. Trochę za ścisło mi się zrobiło. Nieważne. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka po tym. I zobaczcie. Czyli tak. Tutaj ósmy rząd zaczynamy tak samo, jak robiliśmy ten. Natomiast tutaj już robimy sobie listek nad listkiem, bez żadnego narzutu, bez żadnego oczka. Listek nad listkiem. 3 oczka. I teraz tutaj w tym znowu nawijamy dwa razy i robimy listek. Tak? Nie do końca nawijany. Z trzech nie do końca nawijanych. Tak. I teraz przewijamy. Zamykamy i raz, dwa, trzy oczkami. Raz, dwa, trzy oczkami. I teraz znowu podwójnie nawijamy i w ten sam jeszcze raz robimy podwójnie nawijany słupek. To jest to oczko, które jest tak bardzo zajęte. Tu będzie tak trochę ścisło, ale to wszystko się nam 2, 3. Tak? Ok. Czyli tak to wygląda w tej chwili. I teraz znowu. Tu zrobimy 5 oczek. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I nad tym, którym było tu 5, teraz zrobimy 6. Czyli co zrobimy? Zrobimy tak. Dwa pierwsze, tutaj jeden pod tym. Raz, dwa. Normalnie.
Następne dwa połączymy górą. Czyli tu, nie do końca i następny nie do końca. I przerobimy, tak? Zamkniemy i następne dwa normalnie. Już w tej chwili zmniejszamy. Tak? I teraz znowu robimy 5. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. I tak, moje drogie panie, panowie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tak będzie wyglądał rząd ósmy, w którym już zmniejszamy tutaj, a powiększamy tą stronę. Tak? To jest rząd ósmy.